No płacie, płacie, płacie z kolenicy.
Strasznie zmęczony. Strasznie.
Muzyka, aha.
Witajcie wszyscy razem czułani. Głod płaszczu, głod płaceni.
No, Bóg zapłać.
Nigdy nie trzyma.
Hola, hola, pasy ze spola, chodźcie grana, witajcie, a co macie, to dajcie, wołają aniołkowie, i bratkowie.
Wow!
Narodził się Jezus Chrystus, bądźmy weseli. Chwałę Mu na wysokości, nocą anieli. Gloria, gloria in excelsis Deo.
Jam król, jam Herod, jam świata całego, jam jest potęgą narodu wszelkiego. Pod moją władzą są cztery części świata. Księżyc, słońce, gwiazdy i cała firmamenta. Sługa!
Jest tam rozkaz króla.
Masz mi przy, przy, przyprowadzić Żyda rabina.
Za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winsujemy na ten nowy rok, na ten nowy rok.
Co wyście w ten czas robili, pastuszkowie, bracia mili?
Gloria in excelsis Deo.
Głośno.
Niebo się pali!
Też jak głośno.
Koniec świata, straj, straj nad strachami, jasnym bie promieniami, a tam kata świata źle z nami.
Cicho, cicho, Wojtku łysy, bo się zlęknie kto usłyszy, cycie zo ściskanie zawrać pyska kudłocu.
Witajcie, pastuszkowie mali, a oto jest dziecię z Marii, z Marii.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste, Betlejem, Betlejem.
Się podziała berła i koruna, niechaj ja zginę i moja fortuna.
Zginiesz, królu paskudniku, zginiesz! Tchwy!
Sługa!
Tchwy! Jestem na króla.
Bierze do rabina, okuj go w kajdany, niech nie mówi słowa pęta.
Twój król Herodzie, panie Jezusie, panie.
Jakby się ta śmieszeczka koszeczka mogła porwać na takiego króla Heroda, co ma w ręku berło i za, za pasem całe panowanie.
Twój król Herodzie.
A gdy północ wybuchnęła, Staszek płacze, Grześ się śmieje, Kuba wyskoczył na budę i strącił Walkowi dudę aż na ziemię.
O Józefie,
Czego chcecie?
aby wraz z osobą swoją był nam Jezus matką swoją przy śmierci, przy śmierci.
Lulaj, lulaj, dzieciątko małe, lulaj, lulaj, dzieciątko, to małe polątko, bo tu idą anieli z aniołami pasterze.